Witam Was serdecznie. Dzisiaj będziemy zdrapywać zdrapki. Taka seria była już kiedyś na moim drugim kanale, czyli na Paula S. Vlog, do którego link oczywiście macie w opisie i zostawię Wam też link do playlisty ze zdrapkami właśnie, które kiedyś nagrywałam. Dzisiaj właśnie kupiłam sobie zdrapki dla siebie, ale pomyślałam, że wytrzymam i zdrapię dopiero w domu i to nagram. Także mam nadzieję, że się cieszycie. Jeżeli Wam się podoba ten pomysł, to będzie mi miło, jeżeli dacie łapkę w górę. I jeszcze Wam chciałam dopowiedzieć, że tak, mam obgryzione paznokcie i nie musicie też pisać mi o tym w komentarzu, bo ja to wiem. Chciałam Wam powiedzieć właśnie, że ostatnio miałam mnóstwo stresów związanych i to z życiem prywatnym, i to z zawodowym, że tak powiem, ponieważ ostatnio no tak wyszło, że jestem bez pracy, także jestem z Wami tutaj codziennie na tym kanale, <laughs> także coś za coś. Ale mam nadzieję, że zrozumiecie właśnie te paznokcie i wybaczycie mi to i zapraszam Was już do oglądania dalej. Okej, więc będziemy startować łyk kawy na początek po mało przespanej nocy i zaczynamy. I od czego dzisiaj zaczniemy? Szczerze Wam powiem, nie mam pojęcia, ale zawsze wychodziłam z takiej zasady, że rozpoczynam od tych zdrapek za najmniejszą wartość, czyli może dzisiaj zgodnie z tradycją rozpocznę właśnie od słoników. I na pewno wiecie, na czym polegają słoniki. To właściwie nazywa się zdrapka lotek. Ja zawsze na to mówię słoniki, bo tak się przyzwyczaiłam, ale to są lotki, także może jeszcze bardziej zbliżę. Mam nadzieję, że będziecie to w miarę widzieć. I zaczynamy. Najpierw oczywiście zdrapujemy tutaj te kosmiczne pola. I pierwsze, co tutaj widzę, to żyrafa, małpa, słoń. Jest pierwszy słoń i wiewiór. Także mamy pierwszego słonia. Ja go na razie odkładam tutaj do przodu. I na koniec sprawdzimy, ile udało nam się wygrać. I następna zdrapka słoń to lew, pies. Myślałam, że to słoń, bo patrzyłam w podgląd. Nie, to nie słoń, tylko dromat i pingwin. Kurde, strasznie mi autofokus szaleje, ale mam nadzieję, że w miarę widzicie wszystko, co się dzieje. Także na tej zdrapce niestety nic. I przedostatni słoń dzisiaj. I pierwsze, co tu mamy, co to jest? Znowu ten dromat, kolejna małpa, kolejny pingwin i żyrafa. Niestety ta zdrapka bez słonia, ale robimy następną. I co my tutaj mamy? Znowu żyrafa, lew, słoń. Także mamy drugiego słonia, także już na pewno mamy 2 złote w tych dwóch zdrapkach. Zdrapki są chyba za 16 zł, także jeszcze nam trochę brakuje do tego, żeby wyrównać. Także to teraz może będziemy robić raz klejnoty, raz lub rubiny. Zaczniemy od klejnotów. Tą zdrapkę mam po raz pierwszy, także przeczytam sobie opis. Znajdź 3 takie same symbole w jednej grze i wygraj kwotę z pola wygrana. Czyli drapiemy w pierwszej grze nasze te brylanty. O, są trzy takie, to się nazywa, już Wam mówię, ametyst. I przydałby się trzeci, ale niestety jest agat, czyli niestety w tym pierwszym rządku się nie udało. Następnie bursztyn i już widzę, że nie, ale już zdrapę do końca. No i może pokażę Wam, bo wiem, że często o to prosiliście na tamtym kanale, jakie byłyby możliwe wygrane. Byłoby 60 zł, ale nie ma. Byłoby też 10 zł, ale też nie ma. Tutaj też widzę, że są już trzy inne, czyli 30 zł też przeszło koło nosa. I następnej tej linijce też niestety nie są trzy takie same. Byłoby 15 zł. Następnie agat, szafir i rubin za 500 zł. Ale wiecie, ja mam teorię, że oni zawsze dają takie w miarę wysokie nagrody. O, tu 60 tysięcy w polach, których i tak się nie wygrywa, żeby ludzie myśleli, że można rzeczywiście tyle wygrać. A tak naprawdę takich dużych wygranych podejrzewam, że jest niewiele. I następna zdrapka Kopalnia Rubinów. Ją miałam już mnóstwo razy, często sobie ją kupuję właśnie sama po prostu, także tą zdrapkę dobrze znam. I musimy znaleźć rubin i wygrane się sumują. Także nie zdrapuję, ile można by wygrać, bo przecież, tak jak Wam mówię, to nie jest żadna nasza wygrana. No i niestety żadnego rubinka nie było w tej zdrapce. Niestety, także odkładam na kupkę niewygranych i następne klejnoty. Trochę szybciej postaram się to robić. Tutaj nic, tutaj też nic. W następnej niestety też nic. Ja powiem Wam, że oj, chyba nie widać było. Powiem Wam, że na te klejnoty nawet liczyłam, że coś będzie, coś będzie, a tu nic. W czwartej grze też, w piątej niestety też i w szóstej takie same jakieś różnokątne, ale też niestety nie ma. No i robimy następną kopalnię rubinów. Powiem Wam, że na tą kopalnię rubinów bardziej chyba liczę. Lubię bardzo, ogólnie chyba to się nazywa elektryczne 8. Bardzo lubię tą zdrapkę, bo mam wrażenie, że często tam wygrywam. Niestety nic w tej zdrapce, żadnego rubina. Tak, dobrze mówię? Tak, bo już się przestraszyłam, ale niestety nie, nie ma. I ostatnie klejnoty. Także ostatnie klejnoty. Pierwsza gra, nic. To może teraz od końca pojedziemy. W tej nic. W piątej no niestety dwa były te topazy, ale później był bursztyn, czyli też nie. Tutaj niestety też nie.
I też nie. I w drugiej grze też niestety żadnej wygranej. Także powoli się, powiem Wam, wkurzam. Ostatnie rubiny, ostatnia szansa na wygraną. Trzymajcie mocno kciuki w tym momencie przed komputerami bądź telefonami. I jedziemy trochę wolniej, żeby jeszcze troszkę się połudzić, ale niestety póki co, o, jest rubin. Słuchajcie, jest rubin, już Wam pokazuję z bliska. Jest ten rubin. I zaczniemy właśnie może sprawdzać właśnie od tej zdrapki rubinowej. I co my tu mamy? <laughs> 2 złote, słuchajcie, jest 2 złote. Także chociaż za tą zdrapkę się zwróciło. No i 2 słonie jeszcze do sprawdzenia. No, trzymajcie kciuki, żeby tu było coś. To obiecuję, że będą <laughs> fajne filmy, bo jakąś nową grę kupię, ale sprawdzamy. Złotówka, niestety 1 złoty i ostatnia zdrapka słoń. Matko, trochę się boję. No ale też złotówka, czyli we wszystkich zdrapkach za 16 zł udało się dzisiaj wygrać 4, tylko 4.
Tak jak widzieliście, szału nie ma, także dzisiaj nam się nie poszczęściło, ale jeżeli chcecie więcej zdrapek na moim kanale, dawajcie łapki w górę, to będzie dla mnie znak, żeby więcej takich filmów właśnie nagrać. I możecie też pisać w komentarzu propozycje zdrapek, jakie powinnam kupić i piszcie też, jakie wy macie swoje ulubione zdrapki. Także na dzisiaj to wszystko, do zobaczenia jutro i cześć!